Kładłam nacisk na takie wychowanie kulturalne młodzieży, na szerokie pojęcie kultury. Na przykład moją specjalnością to było chyba jedyną w Bydgoszczy w liceach, że ja wyjeżdżałam co miesiąc z młodzieżą do teatru awangardowego. Także myśmy dostawali urlop od dyrektora, jechaliśmy rano do Warszawy i oglądaliśmy te najbardziej nowoczesne, awangardowe przedstawienia u Szajny w Teatrze Studio. No coś pięknego. To inspirowało, bo potem moi wymyślali do teatru poezji takie różne, prawda, rozwiązania, pomysły i tak dalej. Byliśmy we Wrocławiu w laboratorium Grotowskiego. Byliśmy u Kantora w Krakowie na Kryko dwa i drugi raz oglądaliśmy go w Stoczni Gdańskiej wtedy, kiedy od, odsłaniano pomnik poległych robotników stoczniowców Gdańska w, w Stoczni Gdańskiej. No, wrażenie niesamowite było, przeżycia wielkie. Bywaliśmy u Grzegorzewskiego w, w Poznaniu, u Hanuszkiewicza, to już było obowiązkowo, bo on, on wprawdzie jeszcze taki nie był awangardowy jak Szajna czy Grotowski, ale on też miał bardzo pomysłowe przedstawienia, chociażby balladyny słynnej, czy tam inne, więc w każdym razie oglądaliśmy wszystkie te sztuki. To była taka nasza ambicja. To było dla klas humanistycznych, ale też i takie lepsze klasy też wywoziłam. No więc się cieszyli na to. A potem w szkole, w Teatrze Poezji urządzali takie widowiska, na przykład Chopin, o Chopinie, muzyka chopinowska. W pięknej takiej scenerii sami obmyślali świece, kandelabry, muzyka i poezja zebrana i wspomnienia takie czytane. Współpracowaliśmy ze szkołą tego, szkołą tutaj, wyższą szkołą muzyczną. Przychodzili na koncerty, dawali koncerty na pianinie, na skrzypcach do tych naszych. Taka była też wielkie widowisko Norwid przedstawione i pamiętam, sama byłam autorem tekstu, reżyserem i, i, i wszystkim, co potrzeba. Z okazji właściwie jako protest, to był protest przeciwko wojnie w Wietnamie i to było Zawrzyjmy pokój, to było wielkie widowisko, wielkie. Albo już moja uczennica wymyśliła scenariusz i wszystko wyćwiczyła. Zabierz mnie na Wyspy Szczęśliwe <laughs> Gałczyńskiego. To odbywaliśmy, ten pokaz odbywaliśmy zimą w szkole wiejskiej Na Kaszubach, miejscowość teraz nie mogę sobie przypomnieć, i tam napalili w piecu, <laughs> myśmy tam nocowali dwie noce, ziąb był niesamowity, ale przyszli tam mieszkańcy na to przedstawienie, to miało być klasowe, a jak się ten dyrektor tej szkoły dowiedział, ona już była takim punktem turystycznym, no to tam zaprosił ludzi, przyszli. Pięknie przeżycia. No mogłabym mówić, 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 ale wystarczy kilka, kilka przykładów.